No właśnie nie, siema. Nie minęło kilkanaście dni i jesteśmy znowu u Paleo. Heh. Na górze Świętej Anny. Dzisiaj misja, Kuba.
Tam widać.
Dzisiaj misja.
Wyglądasz, jakbyś na handel szedł do targowiska.
<laughs> Lecimy dalej. Że nikt nie próbował wejść do środka, nie? Przez górę.
Na piec?
No.
No nie słyszałem, żeby coś się wspinał. Olafa tu wyślemy na niedługo.
Można się wspiąć i zobaczyć, co u góry zabetonowane jest.
Nie no, tam wygląda na to, że jest otwór, że jest przestrzeń.
Tam w dole będziemy wchodzić. Fajny, chłodny, rześki poranek. Amfiteatr. U góry pomnik. A my lecimy dalej. Schodów to tu narobili rzeczywiście. Ciężkie to, co?
No, troszkę.
Troszkę.
Tu byśmy musieli wejść w lewo.
Tędy?
No. No bo tam się już nie przejdzie.
Aha, no to idziemy tędy.
No bo na dole będzie błoto.
I tak będzie było to chyba, Kuba, wiesz?
Wejdziesz tam? Idziesz to? Czy idziesz to jest? Bliżej.
Uwaga na drzewa, bo pod liściami drzewa i ślisko jest.
Dobrze, uwaga.
Uważać, uważać.
No naciągło trochę tego.
No, woda była, deszcze były. Ja mówiłem, że może być.
To wszystko to lesy, nie? Las.
Nasz dzisiejszy temat. Tutaj.
I mówisz, nikt tego nie przeszedł niby, czy przechodzili?
Nie no, są ludzie, są filmy, nie? Na necie.
Że przechodzili.
Że wchodzili.
Że wchodzi.
Ja nie widziałem na żadnym filmie, żeby ktoś wszedł i wyszedł.
Tak?
Najczęściej to pocięte filmy są.
Pocięte filmy, a my dzisiaj nie będziemy ciąć, bo
Dzisiaj spróbujemy nagrać w jednym ciągu materiał z całego przejścia, nie?
dzisiaj tak jest. Paleo to na pewno zrobi lepiej niż ja. Ja tam lecę
Nie wiem, czy coś nagram.
mojego spontana, moją tak zwaną chałturkę, ale zawsze coś będzie widać.
W każdym razie będzie, jeżeli nam się uda, to będzie to pierwszy film z całego przejścia tunelu, nie?
No właśnie.
A to, co mówiłeś o kolegach z telewizji przygodowej, oni tutaj siedząc na tych kamyczkach twierdzili, że weszli tam, a wyszli tutaj.
No siedzieli. No i wy...
A na filmie widać, jak wchodzą tam i uciekają stamtąd.
Aha. Aha.
I później widać ich tylko, jak wchodzą tutaj. I stąd uciekają.
Aha. Trochę ciężko oddychali.
No w środku coś jest. Jest jakaś tam
Znaczy może nie być tlenu. Może być taki korek. No jest to możliwe, bo nie ma wentylacji takiej.
beztlenowy, nie?
No ale my dzisiaj mamy odpowiedni sprzęt, żeby to przejść, także. <laughs> Także spoko. Dobra, na razie tyle. My się przygotujemy i będziemy lecieć. Na razie. Siema.